No witam. Skrzynia Żuk. Coś nie działało tak jak powinno, więc się trzeba było zabrać za rozbiórkę. No tu w tym momencie po ściągnięciu dekla pierwsze co, no synchronizatory są ok, no ale nadmierny luz jedno między drugim. No żeby do tego może łożysko. No i faktycznie łożysko jest. Koszyczek poleciał, kulki się wysypały. Często zmieniałem tu jeszcze łożyska. Tutaj się zebrały skarby. O, ale takiego skarba jeszcze nie miałem, to znaczy, żeby pękła kulka. Pierwszy raz. Wszystko może się zdarzyć i ten pierwszy raz też musiał nastąpić. Można. Niech się wyostrzy. Nie chce się wyostrzyć. No. Jest. Jest. Fajne. Pozdrawiam. Zapraszam do subskrypcji kanału. Będą filmy. Dzielcie się uwagami, spostrzeżeniami. No i pozdrawiam.